Witam w dniu dzisiejszym. Będę próbował przejechać z Chłopów do, do Łaz i może w, w koło jeziora Jamno. Mówię, będę próbował, bo pogoda ma być zmienna i dynamicznie ma się rzekomo zmieniać. No i tutaj już się kieruję w kierunku Mielna. No, będzie, jest pod wiatr, no ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Tuż za Chłopami taki monumencik. W tym miejscu przebiega szesnasty południk geograficzny. Stamtąd przyjechałem, tam są Chłopy i podążam w stronę Mielna. Też bardzo sympatyczna autostrada. Przejechałem dziesięć kilometrów. Jestem już dość długo nad jeziorem Jamno. A tutaj taka ścieżka jest żwirowo-grysowa, ale jest ok. Tylko wiatr wieje, mocny wiatr. Wiatr w twarz niestety. Na końcu miejscowości Osiek skręciłem w prawo w betonową e, dróżkę i za mostkiem skręciłem w prawo na wał, którym teraz jadę, i po prawej stronie mojej jezioro Jamno. Mam jechać do przepompowni starej, gdzie tam podążam. Jadę ścieżką rowerową na Mścice.
Ścieżka rowerowa zapuszczona, teraz to już jest cacy, ale tak to był przejazd na jedną, na jeden rower tylko. Zarośnięta. Nie pojechałem nad samym jeziorem, tylko tutaj tymi ścieżkami i lokalnymi drogami deczko naokoło. No ale jadę. Dużym łukiem ominąłem jezioro Jamno. Dojechałem do miejscowości Mścice, prawie że pod Koszalinem, ale była ścieżka rowerowa. Bardzo fajna, nie, nie żaden gryz, tak jak tubylcy mówili. Mocno, mocno bym się tam namęczył nad jeziorem. I teraz jadę w kierunku Mielna. Jeszcze rzekomo dwa kilometry do Mielna mam. I już będę tam się kierował w stronę miejsca zakwaterowania, czyli Chłopów. A tutaj ścieżka rowerowa chyba dość wiekowa, bo wyboje straszliwe, no ale jest utwardzone, jest fajnie. Także, także jest sympatyczna dróżka. Do zobaczenia.